Witam Was bardzo serdecznie, Krystian Lejowski z tej strony, kochani. Dzisiaj powtarzamy aktywności przed airdropem na zksync era mainnet. Kochani, dokładnie tak. Co my tu będziemy dzisiaj robić, jak to się będzie prezentować, co my tu będziemy działać? Będziemy działać podstawy podstaw, czyli oficjalny bridge, którego właśnie zrobiłem. Jak widzicie tutaj na ekranie mamy deposit successful, dokładnie tak. Bridge'a właśnie teraz zrobiłem. Bridge'a robimy, oficjalnego bridge'a z Ethereum Mainnet na waszym MetaMasku, prawda? MetaMask, Ethereum Mainnet, sieć Ethereum Mainnet, sieć Ethereum Mainnet, tutaj macie swoje Ethereum i na bridge.zksync.io przesyłamy, robimy bridge'a, robimy pomost między mainnetem Ethereum a zksync era mainnetem. Dokładnie tak. Ja właśnie sobie tutaj przesłałem na zkSynca, tak to wygląda, czekajcie, withdraw, deposit. Wypłaty tutaj osobiście nie robiłem bezpośrednio, tylko depozyt. Zrobiłem sobie tutaj mały depozyt, wpisujecie liczbę, pach, pach, depozyt, po chwili macie. Ja zobaczę, czy już na moim Era Mainnecie jest. A już zobaczymy, czy na moim Era Mainnecie jest. Przenoszę sobie Era Mainnet, ok. Czy już tutaj doszło? Tak, doszło, mamy tutaj 1323 dolary, dokładnie tak. Ale zanim jeszcze przejdziemy do jakichkolwiek działań, chciałbym zaznaczyć jedną bardzo ważną rzecz. Pamiętajcie, że jeżeli macie możliwości, a oczywiście to nie są żadne porady, żeby to było jasne, inwestycyjne, nic takiego, ale jeżeli wy macie możliwości, macie jakieś większe środki, gdzieś tam USDC, USDT, Ethereum, gdzieś tam sobie leżą, coś tam i chcecie działać w airdropach, to warto czasem też troszeczkę więcej środków przesłać, czy to 500 dolarów, czy to w zależności kto ma jakie możliwości, 200, 500, 1000, tak? Takiego bridge'a kilka razy, czy coś, aby też ten obrót zrobić, bo na przykład możemy wziąć Arbitrum, gdzie generalnie rzecz biorąc było brane pod uwagę to też ile przesłaliście na sieć Arbitrum, tak? I tam były bodajże kategorie od 10 tysięcy dolarów, czyli mogliście na przykład przez 10 transakcji, 10 bridge'ów przesłać po 1000 dolarów i mieliście już dyszkę, nie? Czyli zaliczoną fajeczkę do airdropa, tak? Czyli dostawaliście wtedy więcej tokenów. Było 10 tysięcy dolarów, później był pułap 50 i 250 tysięcy dolarów, tak? Czyli nawet te 10 tysięcy dolarów gdzieś tam sobie jakby obrotu zrobić, to już jest fajna ilość, myślę, że to już jest ilość, która potencjalnie może po prostu dać nam jakiś tam tutaj większy, na pewno większy potencjalny drop, tak? Czyli potencjalnie będziemy się łapać na większą ilość tokenów. Tak więc mamy to, tylko teraz tak, jeszcze jedna rzecz. Ja sobie bym tutaj wszedł, bo tutaj mamy tak, jak wiecie, mamy zksync era mainnet, prawda? I mamy też zksync Lite, czyli ta wcześniejsza wersja, która cały czas, de facto cały czas jest ona dostępna. I co ja bym tutaj chciał zrobić? Chciałbym tutaj też zrobić sobie bridge'a, Tutaj sobie zrobię mniejszego bridge'a, tam ile mi zostało na Ethereum mainnet, to sobie tyle pewnie zrobimy. Aby tutaj też zrobić jakieś aktywności, tak? Czyli dzisiaj zaliczymy sobie i Lite'a, zksync Era Lite, a także zksync Era Mainnet. Także bridge'a na mainneta mamy już zrobionego. I teraz sobie przechodzimy tutaj zksync Era Lite, jesteśmy połączeni swoim portfelem. Tutaj sobie zawsze sprawdźcie na MetaMasku, czy jest ten akuratnie connected, ten portfel, który chcecie. I sobie robimy top up. Tutaj sobie wybieramy, możemy sobie przesłać Layer Swapem, Orbiterem, Zigzagiem, a my sobie prześlemy ZK Synciem po prostu, czyli tym oficjalnym. Tutaj fee generalnie jest, kochani, dosyć, dosyć tanie, tak? 4 dolary pokazuje, tak więc to nie jest jakoś mega dużo. Ja mam na Ethereum mainnecie teraz 116 dolarów w Ethereum, prześlemy sobie troszeczkę mniej, tak? No, żeby tam też na tym Ethereum mainnet też coś zawsze zostało, tak? Żeby tam też było na jakąś tam transakcję, na jakiś przesył. A więc nie przesyłajcie, pamiętajcie, taka uwaga, nie przesyłajcie zawsze wszystkich środków, tylko zawsze sobie jakąś część, tam 5 czy 10 dolarów, tak, czy nawet 20, sobie zawsze zostawcie po prostu na sieci głównej, prawda? Żeby później nie było, że gdzieś tam wam brakuje, nie, czy coś. To tak samo jak robicie jakiegoś bridge'a, jak robicie jakiś transfer na inną sieć, czyli załóżmy robicie sobie z Arbitrum na Optimism, no to też sobie zawsze na tym Arbitrum zostawcie też troszeczkę tam kilka dolarów i tak samo na Optimizmie, żeby zawsze tam coś mieć. Dobra, Lite, bridge na Lite'a idzie, era zrobiona, teraz Lite. Ok, jesteśmy już z powrotem. Chwilkę ten przelew na Lite'a sobie leciał, ale to nic się nie dzieje, spoko. A nawet jak widzicie, jeszcze tutaj jest depositing, jeszcze tutaj go mieli, tak więc no zaraz wrócimy, jak już wszystko będzie tutaj gotowe, przesłane, ok? Ok, środki już mamy, także możemy działać dalej. Na początku co możemy tutaj tak naprawdę zrobić? Zakładka NFTs, no i tutaj możemy sobie dodać NFT-ka. Jak widzicie, ja już tutaj jakiegoś NFT-ka kiedyś tam sobie dodałem, ale oczywiście zawsze możemy sobie dodać drugiego. Tak więc klikamy sobie Mint NFT, no i tutaj musimy dodać hash. Musimy dodać kod, który generujemy sobie na stronce pinata.cloud. Tutaj oczywiście musicie mieć konto, aby sobie tutaj tego NFT-ka zrobić, stworzyć. I klikacie sobie wtedy Add Files i dajecie sobie file. I tutaj po prostu select the file, klikacie select the file i Wam wyskakuje folder, z którego bierzecie obrazek, który po prostu będzie waszym NFT-kiem. Ja na przykład sobie dałem AI, jakiś tam JPEG, dajecie sobie dalej. O, error, jak widzicie tutaj, error, coś mi tutaj nie zagrało. Trzeba spróbować raz jeszcze.
Może co? Może Koloseum sobie damy. Koloseum sobie damy, czy Koloseum pójdzie, czy będzie pierdol? Koloseum sobie poszło. Tak więc Koloseum sobie tutaj kopiujemy sobie ten kod, który mamy na środku. Klikacie sobie kopiuj. Wracacie sobie tutaj, wklejacie sobie tutaj na dole content address i dajecie authorize to mint NFT. Następnie podpisujecie cały proces i jeszcze raz mint NFT. Najpierw potwierdzaliśmy, a teraz mintujemy. I znowu podpisujemy. No i teraz czekamy, aż nam się wymintuje. Jak widzicie, już jest gotowe, elegancko i mamy drugi NFT tutaj wymintowany. Ok, wracamy sobie do zakładki Home i tutaj sobie dajemy swap. Przenosi nas na Zigzag Exchange. Kochani, Zigzag Exchange i tutaj też zrobimy sobie parę swapów. Ja sobie tylko połączę się swoim portfelem. Dobra. Dajecie sobie Connect to Wallet. Sprawdzacie na MetaMasku, czy połączyło Was z tym portfelem, który chcecie. Jeżeli macie kilka portfeli na MetaMasku, jeżeli macie jeden, no to nie ma problemu. Ok, ja już jestem połączony. No i tutaj standardowo. Tutaj generalnie mamy do zrobienia tylko i wyłącznie swapy, a możemy użyć market, czyli po aktualnej cenie rynkowej. Dajemy sobie sell, ja sobie sprzedam trochę Ethereum, tak, czyli nawet mogę sobie sprzedać, załóżmy 95, niech będzie równowartość 95 dolarów. Podpisujemy, transakcja poszła, USDC już są na moim koncie, order successful, elegancko. Teraz sobie możemy dać buy, czyli możemy teraz kupić sobie, możemy dać limit na przykład tym razem. Kupujemy sobie za wszystko, dajemy buy ETH, patrzymy na cenę, mniej więcej jest ok, dajemy sign. No i tutaj generalnie poszła kolejna transakcja, która zaraz się tu pojawi i zaraz prawdopodobnie będziemy mieć ją zrealizowaną. Czekajcie, ona się nie pojawiła? Jest ok, dobra, mi się coś pokićkało. Ona po prostu jeszcze nie przeszła. Dajemy sobie cancel, ponieważ tutaj jak dajecie sobie limit, musi być taka cena, która jest no oczywiście na ten moment przy zakupie, tak? Czyli tam ktoś chce kupić za 8,8. Tutaj pasowałoby dać wtedy 8,9, możemy dać, prawda? Za 8,9 to powinno zejść od razu. Już sobie tutaj zmieniamy sign. Tak, za 8,9 zeszło od razu, sobie sam tu ustaliłem tu cenę. Mamy dwie transakcje jakieś tam zrobione. No możemy sobie zobaczyć, jakie są tu jeszcze pary. No tutaj polecam tylko robić na parze ETH USDC, z tego względu, że no inne pary mają już małą płynność, dosyć małą płynność, a ta główna płynność no jak najbardziej jest tutaj 1 750 000 dolarów, także w miarę jest ok. Też nie jest jakaś może mega duża. Zigzag oczywiście tutaj powinien niebawem, myślę, wejść na zksync era mainnet, tak więc tutaj już pewnie jeszcze chwilę i nie będziemy mogli robić tej transakcji na lajcie. To tak woli, żebyście mieli świadomość tego. Ok, jeszcze sobie puścimy jedną.
Jeszcze sobie puścimy ze dwie transakcje na markecie tym razem. Ok, to już przeszło. Teraz kupujemy, czyli wracamy. Możecie od razu, możecie za 5 minut, za 10 minut, jak chcecie. Ja na rzecz filmu robię to szybko. Od razu pach, pach, przeszliśmy proces, dobra, zrobione transakcje. Tu jeszcze jest bridge ogólnie. Też można jakby z tego sobie skorzystać, jak ktoś chce, tylko że tu jest tylko do Ethereum, nie? Więc tu też opłata pewnie jakaś będzie. Ja z tego bridge'a gdzieś tam, no tutaj akurat na tym koncie nie korzystałem, tam gdzieś na innym koncie gdzieś tam coś tam korzystałem, ale generalnie teraz nie będziemy tutaj robić tego bridge'a. No i co, mamy swapy porobione na Zigzagu, mamy mint NFT-ka zrobiony i generalnie tutaj nic więcej nie będę robił. Możemy też zrobić sobie transfer na jakiś inny portfel na zksync Lite, ale tutaj nie będę się tym teraz zajmował. Nie ma to, nie widzę w tym większego sensu na ten moment. Zrobiliśmy bridge'a, zrobiliśmy jakieś transakcje, jakaś tam sieć gdzieś tam nas załapała, tak więc wracamy na właśnie na Era Mainnet. Ale zanim tam wrócimy, prześlemy sobie te środki z tego Lite'a, które są właśnie na Era Mainnet. I do tego wykorzystamy Orbiter Finance, kochani. Orbiter Finance, czyli bridge. Dobrze, myślę, że każdemu już znany. Łączymy się portfelem. Pach, pach, elegancko, super. No i co? Przesyłamy sobie środki z Lite na Era. Z Lite na Era. Ok? Z Lite na Era sobie ślemy środki. O, myślę, że praktycznie wszystkie można przesłać. Tam jakiś tam grosz zostawiłem. I przesyłamy. I też tym samym tutaj też robimy transakcję na Orbiter Finance, który też nie ma oczywiście tokena, który też potencjalnie daje nam jakby no, jakąś transakcję, jakieś transakcje na potencjalnego airdropa w przyszłości. Zobaczymy, czy takowy tutaj będzie, a raczej będzie na 100%, tylko pytanie kiedy. Tego nie wie nikt, ale myślę, że też się tutaj tego doczekamy na Orbiter Finance, bo tu jest niesamowity ruch w ogóle na Orbiterze. Tutaj jest Arbitrum, tutaj są wszystkie praktycznie sieci, jakie są gdzieś tam dostępne, jeżeli chodzi właśnie o Layer 2 nie tylko, więc tutaj naprawdę masowo ludzie robią przelewy, robią bridge pomiędzy sieciami i tak dalej. No tutaj zauważyć, że te bridge po prostu dzienne to są naprawdę ogromne, po 3 miliony, po 2 miliony na Ethereum mainnecie, na Layer 2 po 2,5 miliona, no różnie, naprawdę przeróżnie, ale ogromne ilości transferów są na Orbiter Finance, naprawdę ogromne ilości. Ja czekam na mój przelew z Lite na Era i zaraz wracamy do zksync Era Mainnet.
Ok, generalnie środki już doszły prawdopodobnie. Tutaj jeszcze pokazuję, że to niby idzie, ale to tak często się zdarza, że tak pokazuje, a tak naprawdę już jest po akcji. Kochani, jesteśmy już na zksync era mainnet. Co my tutaj możemy zrobić, co my tu będziemy powtarzać? Oczywiście na moim kanale było już tak naprawdę chyba kilka filmików o tym, co ja robię na zksync era mainnet. Jako że jest to filmik przed airdropem, moim zdaniem ten airdrop będzie już naprawdę niebawem, więc po prostu robimy sobie jeszcze raz takie aktywności. Może ktoś jeszcze skorzysta, być może tak, być może nie, zobaczymy. Co my tutaj będziemy robić, jak to będzie wyglądało. Standardowo, kochani, będą transakcje po prostu na SynSwapie, będą transakcje na Mute, będzie kilka transakcji z obrotem taki, jaki widzicie. Tutaj możemy sobie dać na przykład 1000 dolarów. Jak robicie większe kwoty, zawsze zwracajcie uwagę, ile tak naprawdę Wam bierze środków, bo niekiedy naprawdę może Wam tutaj no niesamowicie te środki gdzieś tam odjąć. Ostatnio mi wzięło 30 dolarów chyba za transakcję, ale to było na takim projekcie, który jest dosyć świeży, więc czasem warto zrobić mniej, a może więcej razy niż większą kwotę, a weźmie Wam dużo. Ale jak jest slippage w porządku, czyli gdzieś tam 0,1% czy gdzieś tam max 1%, no to wtedy myślę, że będzie ok. Prawda? Tutaj widzę, że pokazuje, że jest max slippage 1%, no ok. I tutaj tak, jeżeli chodzi o fee, jeżeli chodzi o gaz, tutaj ten gaz teraz jest $1,28, nie jest źle, naprawdę nie jest źle, ale zawsze można sobie go tutaj troszeczkę zmniejszyć. Tą dwójeczkę dałem na jedyneczkę, 0,80 pokazuje i to powinno bez problemu tutaj przejść, bo na zksync era mainnet te transakcje można sobie troszeczkę, te opłaty transakcyjne można sobie troszeczkę zmniejszyć. Jak widzicie tutaj 1000 dolarów przeszło, bez żadnego problemu na SynSwapie. Ok, super, cieszę się bardzo. Teraz sobie wrócimy tą kwotą. Nie, wrócimy sobie tą kwotą i zaraz zobaczymy też, ile mi wzięło, żeby gdzieś tam mieć pełen obraz tego, jak to się prezentuje. Tutaj potwierdzenie, też zawsze to potwierdzenie troszeczkę kosztuje 35 centów i teraz wzięło. Ok, i teraz już robimy oficjalnego swapa. Też jest fajne to, że tutaj zwraca nam troszeczkę tego fee, troszeczkę od 60 do 80%, więc no to jest dość sporo. No i dobra, mamy, ile mieliśmy? Mieliśmy 1423 dolary, mamy 1416 dolarów. No, trochę wzięło, za duże kwoty. Wzięło, kochani, 7 dolarów. 7 dolarów to wzięło. No, za duże kwoty poleciałem troszeczkę, za duży temat wziąłem. Musimy to troszeczkę ogarnąć inaczej, czyli mniejsze kwoty tutaj, bo tutaj przy większych kwotach jednak troszeczkę to pożera bardziej, nie? Można zauważyć. Na Mute sobie wejdziemy na Muta. Na Mute też sobie zrobimy ze 2-3 transakcje. Bez szaleństw, nie? Bez szaleństw, bo widzę, że tutaj jak się szaleje, to troszeczkę nam tutaj zdziera tej kwoty.
Ja sobie tutaj po prostu dam sobie 0,5. O, tutaj już price impact się zwiększa. No, no, no. Mówię, bez szaleństw. 0,2, no 376 dolarów sobie puścimy na miucie. Ok, 0,2 Ethereum. Tutaj jest, no jest troszeczkę fee takie się zrobiło, no możemy je troszeczkę zmniejszyć. Widzę, że co ten, to co projekt, to większe fee. No, daliśmy sobie dwójeczkę z przodu z gazem. Myślę, że tutaj elegancko przejdzie. Nie będzie problemów. Poszło, pyk. Pięknie, dobra. Pach, ładnie. Jeszcze wróciło nam troszeczkę tego gazu. 374 USDC. Fajnie. Jest ok. Wrócimy sobie tą samą kwotą. Ok, musimy zaakceptować. zksync mimo wszystko też nie jest jakoś tam, nie należy do tych najtańszych. Na pewno Arbitrum będzie znacznie tańszy, no ale teraz tak naprawdę działamy pod ZK. Arbitrum już miał dropa i nie wiadomo, czy gdzieś tam może coś tam kiedyś jeszcze będzie, może nie, no zobaczymy. Ja tam deleguję swoje tokeny cały czas i też tam powracam do pewnych aktywności co jakiś czas, tak więc to też się u mnie dzieje. Dobra, poszedł tutaj transfer powrotny. Zobaczymy, jak to teraz będzie wyglądało. Ile tam miałem? 16, tak? 16 miałem. 1416 bodajże. 11. No, tutaj zdziera pięknie. Dobra, mamy Muta, mamy SynSwapa. A więc musicie zawsze sobie brać pod uwagę, że to troszeczkę drze tych środków. Ok, weźmy sobie jeszcze na przykład projekt Izumi.finance. Tutaj też tutaj możemy zrobić sobie swapa z Izumi Finance. 1411 dolarów. Izumi Finance, czyli co? Generalnie robimy tutaj to samo, łączymy się portfelem. Też mamy swapy, tutaj co mamy tutaj jeszcze w ogóle? Mamy swapy, mamy liquidity, mamy płynność, widzę, pulę płynności. Ok, coś tam jest, no. My się zajmiemy swapami, żeby tutaj zrobić jakiś obrót po prostu na razie. Ok, zobaczymy w ogóle, jak nam tutaj obliczy, jaki jest price impact, jak to się prezentuje. Tu wszystko pokazuje, że wszystko w porządku, że nie ma żadnego problemu. Ale dam sobie mniejszą kwotę, nie będę tutaj szarżował, bo mówię, nie chcę, żeby później po prostu... Dobra, 0,5, no wszystko pokazuje, że jest w porządku, to nie powinno nic zdzierać więcej. Ok, to robimy sobie swapika. Wszystko jest na sieci zksync, mam nadzieję, tak, tutaj nie ma problemu. No tutaj jest proponowana cena za gaz $1,70 już mi pokazuje. To sobie tą w gas limicie sobie to zmniejszacie, z trójki na dwójeczkę sobie zmniejszymy. 1, 2. Mniej się nie opłaca, no mówię, nie można przesadzać, tylko delikatnie, żeby to tam się tam troszeczkę odjęło, nie za dużo, no bo po prostu może wam, kochani, nie przejść i wam pocisnąć środki, wziąć środki, a wam nie przejdzie. Także to też musicie zwracać na to uwagę. Ok, jeden transfer poszedł. Tutaj co? Jakaś pula płynności, tu jest jakiś liquidity pool. O.
Ale coś tutaj widzę, liquidity. Aha, IZU. Nie, można dać też Ethereum niby. Można dać też Ethereum. Ok. Jakąś delikatną pulę sobie możemy też dodać, zawsze tam coś jeszcze będzie dodatkowo. Jaki to jest koszt w ogóle tego? Koszt dodania puli często jest większy niż zwykłej transakcji, to też trzeba mieć na uwadze. Tak, że tak powiem od razu, kochani. Okay, dałem approve, jest, ok, możemy dać create. I. Wow! Co tu się nie odwaliło? Nie kumam tego. Dobra, zostawiam to, tutaj coś 1900 dolarów mi pokazywało. Nie wiem, coś może źle zrobiłem. Nie mam czasu, żeby teraz do tego dochodzić, co tam było źle. Wracamy sobie środkami na Ethereum. Wracamy sobie środkami na Ethereum. Szybko, ładnie, elegancko. Pyk, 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 approve. Tak, najpierw potwierdzamy to USDC, to zawsze jest to potwierdzenie. Czekamy i przesyłamy dalej na IZU. News, IZU Swap na Live on zksync Era. Ok, no tak, jest, dobrze. Easy Swap tak zwany jest tam dostępny jeszcze, widzę. Dobra, tutaj możemy sobie delikatnie ten gaz zmniejszyć. Z trójeczki dwójeczkę, ok. Nie będziemy też przesadzać z tym zmniejszaniem, bo mówię, może nie przejść. No i dobra, przeszło. Mieliśmy 1411 dolarów. 1411 dolarów, a mamy na ten moment 1408,70. No tutaj tam dwa z hakiem. Dwa z hakiem wzięło, no dobrze, dwa z hakiem wzięło, nie ma tragedii. Ok, no dobra, IZUSwap mamy też zaliczony. Ok, taka ciekawostka, jeszcze sobie zrobimy mint NFT na Tivera. Tivera.com jest to gierka na zksync era mainnet, na sieci zksync właśnie. I tutaj oczywiście też sobie można oczywiście pograć jak najbardziej. Czekajcie, coś mi tutaj się zbugowało, zlagowało. Nie, to nie jest ten portfel, kochani, co tu się dzieje? Połączamy się od nowa, łączymy się portfelem. Tak, akceptujemy wszystko i tutaj oczywiście możemy sobie tak wymintować Citizen ID. To będzie też jako NFT u Was. Jest to koszt $1,20 i to jest oczywiście jako transakcja. Krok drugi, mintujemy sobie Guardian NFT.
Ten NFT też pewnie będzie w takich granicach, tak? Tutaj nic nie możemy zmieniać, żadnego fee. I mamy to i to. I teraz możemy tak, continue. I tutaj możemy sobie po prostu zagrać, nie? Dajecie sobie play on web i sobie gracie w taką gierkę Tevaran. Nie będę teraz tego pokazywał, gdzieś tam już to ostatnio pokazywałem, bodajże chyba na jednym materiale, tak więc jeżeli gdzieś tam możecie sobie zejść niżej i po prostu zobaczyć, jak to się gdzieś tam mniej więcej prezentuje, prawda? No tutaj na razie nie będę grał na tym koncie, ja tylko tutaj wszedłem po mint, po prostu NFT-ka i będzie w porządeczku. Dobra, mamy mint, mamy NFT-ka. Jak ktoś chce być bardziej aktywny jeszcze tutaj, no to po prostu sobie gra, zdobywa sobie punkty i działa sobie na tej gierce. Dołączacie do nich na Discorda, podłączacie się tutaj Discordem i tak dalej, i tak dalej. No mówię, są możliwości jak najbardziej. I tak się prezentują tak naprawdę moje aktywności na zksync era mainnet. Oczywiście tych projektów jest więcej. Możecie sobie wejść na ecosystem.zksync.io i możecie sobie tutaj wybrać różne dodatkowe projekty, DeFi czy NFT, gdzie możecie kupować, sprzedawać. Jeszcze jest na przykład MintSquare, jeszcze jest LayerSwap, jeszcze jest, kochani, Symbiotics, gdzie można robić jakieś po prostu SpaceFi oczywiście tak samo, gdzie można robić jakieś transakcje i tak dalej, i tak dalej. Tak więc jest tego troszeczkę więcej. Na moim YouTube oczywiście znajdziecie więcej też materiałów o zksync, Era Mainnet i Lite. Tak więc zapraszam do oglądania, zapraszam do subskrybowania i lajkowania wideo, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. To jest odcinek zksync Era Mainnet przed kolejnym airdropem. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, hej!